Witam serdecznie, zagramy w Red Castle Wolfenstein Axis Vengeance. Kolejny poziom. Bardzo uparty poziom.
Yeah, no shit, Sherlock.
The Signal. Musimy właśnie chciałem zrobić, no musimy zrobić.
Hey boss, fuck you, man.
Ale dobra, jesteśmy tak, mamy dynamit. Tutaj mam trochę amunicji. Zombie jest od groma. Ale my robimy, idziemy do przodu, nie się patrzymy, nie patrzymy się z tyłu. O, Helga. Tam jest płonący, to tego płonącego.
Co to, co, co to się stanęło?
Tego płonącego zabiję. Oczywiście dynamitem. Czym innym. Okej. Pozbyliśmy się. Oh shit! Oh shit! Pozbyliśmy się zagrożenia, który nas zabił. No brawo, weszło w ogień. Ja musimy tu przejść. Tu przejść i tutaj chyba. Ale czyżby? Tak, tutaj.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Nie tu. No, przeżył dziad, nie?
You're you're a fucking idiot.
Dobra, zdechł. Okej, teraz tak. Oczywiście tam jeszcze żyje. No i co? Zero amunicji. Musimy zejść na dół i tak. Schodzimy. Tu? Chyba tu. Lecz nie widzę.
Wow, wow, wow. Ostrożnie. Nie będziemy atakować tych zombie, bo ja nie mam naprawdę amunicji. Musimy się dostać tu na dół. Czy na pewno ktoś tu będzie na dole. To nie będzie takie opuszczone. O, nawet są zombiaki. Może amunicja? Nie będę was się katować tym nożem.
Spierdalaj!
Rozpierdol mi radio, to będziesz płacił.
No i co? Rozwalmy sobie to. No nie będę ich atakować, bo to nie ma sensu. A może ma? Kurde! <laughs> Czekać!
Hey, fuck you, man!
Okej. O, tu mamy w ogóle do uratowania babę. Okej, uratowaliśmy ją, tylko teraz tak. To jest dużo amunicji. Tu, tu, ten, tak, tu jest. Tak, tu jest. O chuj. Dobra. Musimy się sunąć spod ostrzału. Dobra, jeszcze więcej idzie, to więc przejdźmy tutaj. No i nawalamy. Chyba to wszystko, nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy tutaj, co tu się kryje. Umiesz? Tak, to jest tutaj od groma. Przejdziemy do tyłu. Ich zabić. A przyjdą.
Co, idą czy nie idą? Muszę was zabić, halo. Nie przejdę dalej. Widzicie tu?
Three days later.
Nie wiem, czy idą, są naćpani chyba. Okej, przejdźmy się do tyłu. Sprawa, no, całkowicie nie widać, może to spróbuję jakoś podjaśnić, ale wątpię.
One hour later.
Zdobyliśmy. Niepotrzebny balast. Chyba wszyscy. Ciężko mi tu cokolwiek zauważyć, że... Aha. No i co?
Gówno, gówno, gówno.
No i to chyba wszystko. Teraz się wróćmy. Zobaczymy, czy coś tam się kryje. O kurde. Dużo was. Dużo was! No i zginę. Okej, może zrobimy tak. Nie zrobimy tak. Nie zrobię tak tego. Dużo jest. Wow, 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 wow. Czaszka. Okej, teraz wymienimy, wymienimy ich. Będzie masakra.
Kurwa! Dlaczego?
No i się nie da przejść, ty. Całkowicie się nie da. Wow, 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 wow.
Wow!
Dobra, to jeszcze jest jeden.
Why you bully me?
To był głupi pomysł. To był bardzo głupi pomysł. Gdzie jest ten karabin? No to chyba jeszcze nie przejdę. No nie przejdę, dopóki nie rozwalę. Kurde, no. Czemu się cofacie? Down. No!
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Okej. To otworzyło się tu? Nie, dalej się tu nie otworzyło. Coś jeszcze tutaj musi być. Jeszcze.
Two thousand years later.
I przeładowanie broni. Ile ich tu jeszcze? Dobra. Będę musiał chyba zrobić dwa party tego poziomu. Bardzo wnerwiającego. No, i ten duch. Eee, czemu ty jesteś taki uparty? A nie, że ty jeszcze tu gościu jesteś. No dobra, wiecie co? Ja tu przełożę dwa party. Dobrze, potem dobra, ten drugi part, jak już kończę ten poziom. Ja naprawdę masakryczny ten poziom. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Red Castle Taxi Nice. Cześć.